Skromny bądź, Michał.
Cześć, Michał, Damian, Daniel, jesteśmy z Pierwszego Pułku Saperów. Chcieliśmy reprezentować tutaj naszą jednostkę i wygrać.
Witam serdecznie, Andrzej, ze mną w ekipie jest Tomek i Szymon. Przygotowywaliśmy się do tych zawodów przez dobrych kilka tygodni, a że cykl szkoleniowy przeszliśmy sumiennie, rzetelnie, więc liczymy dzisiaj na świetny wynik.
Witam, 171. Batalion Lekkiej Piechoty z Brzegu. Piotrek, Paweł, Kamil. Przyjechaliśmy wygrać te zawody.
Witam wszystkich, Wojtek, Rafał i Bartek z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Brzegu. Dzisiaj przyjechaliśmy po swoje i bez walki tego nie puścimy.
Sebastian Adamski,
Marek Szymocha,
Grzegorz Szepiński. Reprezentujemy formację Służby Więziennej.
Szanowni Państwo, miło mi niezmiernie jest dzisiaj powiedzieć, że w ramach obchodów 80-lecia funkcjonowania jednostki, jaką jest Pierwszy Pułk Saperów w Brzegu, zostały zorganizowane zawody strzeleckie na strzelnicy Pawłów. We współpracy z firmą Kobe i jej prezesem, panem Mateuszem Goliszkiem, wiele rzeczy można w garnizonie zrealizować, ale o jednej nie możemy zapominać. Współdziałanie, sposób realizacji zadania jest na najwyższym poziomie. Patrząc na organizację, patrząc na zaangażowanie, możemy powiedzieć tylko tyle jako wojskowi, że wiele rzeczy możemy się jeszcze nauczyć nawet na prywatnej strzelnicy. Patrząc na sposób przekazu informacji, na naukę, na to, bo trzeba podkreślić, że w zawodach brały również osoby cywilne, ludzie, którzy pierwszy raz trzymali broń.
Artur Stecuła, reprezentuję Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Brzegu. Bardzo dziękuję za możliwość udziału w całym tym kursie. Oczywiście pełen stres, jeżeli chodzi o dzisiejsze zawody, żeby nie wypaść gorzej niż moi współpracownicy.
Jacek Łąkiewicz, reprezentuję powiat brzeski. Na wszelki wypadek sam jestem, żeby nie przegrać z pracownikami. Też dziękuję bardzo za możliwość tego szkolenia.
Dzisiaj, w dniu, kiedy jest finał zawodów, mogę powiedzieć tylko tyle. Same superlatywy. Dzisiejsi wykonawcy strzelań są po prostu, według mojej oceny, profesjonalnie przygotowani do działania na polu walki.